Nigdy z królami nie będziem w aliansach, nigdy przez mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynarsach słudzy Maryi. Bóg naszych ojców i dziś jest z nami, więc nie dopuści upaść w żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Ze skowronkami wstaliśmy do pracy i spać pójdziemy o wieczornej zorzy. Ale w grobowcu my jeszcze żołdacy i hufiec Boży. Bóg jest ucieczką i obroną naszą, póki On z nami, cale piekła pękną. Ani ogniste smoki nas nie ustraszą, ani ulękną. Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nasrożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zatrwożą. Więc nie wpadniemy w żadną wilczą jamę, nie ulękniemy przed mocarzy władzą, wiedząc, że nawet grobowce nas same Bogu oddadzą. Bo kto zaufał Chrystusowi Panu i szedł na święte kraju werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie. Nie złamie nas głód, ni żaden frasunek, ani schołdują żadne świata hołdy, bo na Chrystusa my poszli werbunek na Jego żołdy.
Poproszę teraz.
Artur Oppman, Kazanie Skargi. Nad ludem twoim zapanuje obcy. Rządzić cię będą sługi, a parobcy. Z dawnej purpury odartej i nagiej na barkach twoich żebrackie piesaki. Płaciła będziesz z własnych domostw myto, o Polsko moja, o Rzeczpospolita. W starym, potężnym królewskim kościele groźne w stu bitwach brzękły karabele. Drogie kamienie, szkarłaty mieniące, w srebrze pająków jarzą się jak słońce. I duch się zerwał skrzydłami orlicy, co rozkazuje świata połowicy.
Moc twą i wielkość, jako mgła znikoma. Przewagi twoje zgorzeją jak słoma. Rwący przepychem twe oślepłe oczy, wóz się triumfu ku przepaści toczy. I dzień się zniża, i noc tchnie żałobą. Królestwo moje, cóż mam począć z tobą? Możne twe imię jako puste brzęki, głos twój a mowa wzdychanie i jęki. Popiół na głowie, cierń w skrwawionej nodze, na całym ciele obolałaś srodze. Wżdy wołam do cię z płakaniem i żalem, ojczyzno moja, nowe Jeruzalem. Rzeczpospolito, bych był Izajaszem, rąbałbych ciebie słowem jak pałaszem. Zdobyte skarby i wygrane boje zaliż okupią nieprawości twoje? Zaliż zadzierżne ony wichr, co wzlata, aby cię zetrzeć z obliczności świata? Wszyscyśmy grzeszni i nędzni przed Panem, księże z biskupem i królu z hetmanem. Chodzim w hardości i bluźnimy pychą, aż trąba zagrzmi i skruszy Jerycho. Brat ku bratowi jako wilki lute, a pokolenia odprawią pokutę. Uderzył zegar, gdyby dźwięk żelaza, sztywny i chmurny siedzi Zygmunt Waza. Od Zebrzydowskich i Stadnickich łona wiedźma rokoszu zrywa się czerwona. Idzie przez pola upiorzyca sina i wyje gniewnie, niech przyjdzie godzina. Iżby nad wszystko ukochanie moje, iż się o ciebie dniem i nocą boję, iż kij pątniczy wziąłby w ręce obie, by pielgrzymować miłosierdzie tobie. Iż piołun czuje w twoich wnuków chlebie, przeto, o Polsko, do krwi smagam ciebie.
No, już
60.